Verdi, pamiętasz, jakie mapy ci mówię, jakie będziemy grać?
No lepiej, żeby takie to kurwa nie były mapy.
<laughs>
Czego nie chcecie? Inferno, Dust, Overpass. Jedną z nich mogę wyrzucić.
Overpass, overpass.
Serio? Overpass?
A, nie chcę.
Też nie chcę.
Też Dusta chcecie grać?
No, na pewno wolę Dusta niż Overpassa, którym nic nie potrafię.
Dobra, resetuję kompa. Zaraz jestem. Dajcie tu IP na te się mieć przygotowane.
Niukę.
Jak przyjdę.
La felicità, laguna matura,
Chyba pierwszy nasz nuke chyba, nie?
Nie no, graliśmy już.
Nie, grany był chyba. Był. No i co, kurwa? Pierdol.
Dajcie IP na czacie, jak możecie. Zaraz zapytajcie.
Aha, to ja ci dam już.
Dawaj.
Macie kurwa, bo nikt nie da, nikt nie da. Żaden, żaden.
Buddy in your channel timed out.
Kurwa.
Dobra, czemu nie mam jumpa na spacji? Bind. La felicita.
La felicità.
Buddy joined your channel.
IP poproszę.
Masz gdzieś tu coś wysyłam.
Na Steam.
Ale mnie nie było.
No to... Pójdź ci w dupę.
I dzięki. Takie przyjemności na osobności.
Nie wiem.
Mhm. To gdzie gra na Niuku? Kuba, ty jesteś Don Rampa?
Nie wiem.
No bo ja wiem, że Remi pewnie outside gra, albo drzwi.
Ja nie mogę grać kurnika, kurwa, ani maina.
Czemu?
Bo mnie fantazja ponosi.
Ja mogę grać na kurniku.
Rampa, rotacja, dwór mogę grać. Dobra, wbijam na serwer. Znaczy kurnik to w sumie jeszcze ujdzie, ale przebo to nie. Przebo nie chuj.
Przez to celownik ustawić czarną kropę jak skurwesyn. Pam, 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 pam.
My nie lubimy czarnego koloru.
Wódka, ale będzie, ale będzie.
To było to? Tak, to było to. Boom, headshot!
No, kurwa, będzie mi biegał po mojej ziemi.
Majka, jak tam na streamie?
Idę zajarać, przyjdę.
Pierwszy raz na oczy w ogóle widzę.
Easy nie gra.
Kurwa, zlagowało mnie.
To nie gra?
Easy.
Kto to jest? Kto to jest?
A to 3700?
To.
Mamy szansę.
To free.
Młody. 666.
Microphone muted. Microphone activated.
Long dong, long dong.
Dobra, zagraj rampę w takim razie.
No ja mogę grać rampę.
To graj rampę. Kurni chuj.
A jak nie, to możemy się później wymienić zawsze, no nie?
Ja mogę rozchylić.
Felicita.
Ja daję.
Dobra.
No to ja outside zagram, no.
Kurwa mać! Ale ma chujową kosę, już to wiemy.
Jaką?
Nie wiem, jakąś gównianą.
O, mi ścięło.
Co jest, kurwa?
Jak coś trzeba demko nagrywać. Dzisiaj to wyczytałem.
Co?
Trzeba demko nagrywać, dzisiaj wyczytałem.
A chuj mnie to interesuje.
Ja mam wyjebane, ja mam streama. Że kurwa nie...
A zapis streama nie może być?
No nie bardzo, bo to ma 7 pow.
Na silo.
No to kurwa... Ja mam wasze powy nagrywać?
Tak.
Jak kurwa?
Rekord, na przykład nazwę dajesz, nie?
Straszne chujowo jest to.
Na silo.
Góra maina 1 HP. Maina wszedł.
La felicità, Aha, ty, czajcie, że strzał przeleciał przez gościa i nie dostał hita?
Co dwa.
Co się kurwa dzieje?
Zabij mnie, kurwa. Chłop stał na pewno, kurwa, strzeliłem, że strzał przeleciał przez niego i nie dostał.
Długo to się jeszcze kurwa będzie zaczyna?
Muszę dać ready, kurwa, nie ale.
No dobra, chyba.
Jak coś Michael?
Pan kurwy.
Jak Michael, jak coś to jest delay, nie? 50 sekund.
Daj bez delaya, przecież się nie sprawdzą.
Co?
Daj bez delaya, przecież się kurwa nie sprawdzą.
No nie wiem.
Nie masz nigdzie linka do Twitcha.
Mam. No w końcu.
Takie są mapy. Nuke, Ancient, Dust?
Tak. Rekord, I wpisujecie sobie byle co. Nie wiem.
Czemu Diablem 2.1, a nie 2,5?
Wpisujecie Nuke Army na przykład.
Kurwa, ja mam streama, to chyba nie muszę, no wtedy mi w ogóle FPS-y zajebie.
Jaki masz delay?
Nie zapierdala ci FPS-ów.
50.
Rekord
Co ja mam?
Dobra, jeden rampa, jak będą jechali, skok w dół, trzech BSA zeskakujemy.
co? Rekord co? Rekord co?
Dobra, lecę BS-a.
No, wyjebało mi kurwa.
Outside jeden.
Grajcie CT Vental BS.
Szuka z petką.
Zdobyłem to właśnie. Też mu wypierdol heada może, co?
Właśnie taki jest plan.
Pewnie byś na tej rampie na dół mógł zejść.
Wbijali w ogóle szyby, czy nie?
Nie widzę go. Za czerwoną cały czas.
Rampa czysta.
Uważajcie, wyjazd kurnik.
Lobby tupnął jeden, lobby tupnął. Jeden lobby jest.
Za czerwoną cały czas, jeden.
Kurnik jakbyś chciał coś?
Leży. Jeszcze jeden outside.
Ma coś jeden. Nie ma kurnik, chyba słyszałem go, jakby schodził gdzieś.
Dwóch.
Dobra.
Ja jeden HP mam, dwóch outside. Ticket
Gram
Trzymam kurnik jeszcze.
przechodzi.
sebo, gram sebo, gram sebo. Chodź, jadą cię, Makniu. Dół, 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 jeden.
Długo outside do Secreta. Idź do dołu.
Dwóch dół.
Zejdź do Werierd.
Jestem na rampie.
Dół.
Dwóch dół dusi.
Patrzę krótkie wyjście.
Tam będzie już.
Uważajcie wentami do góry.
Duże zajęli, duże zajęli. Ale duże, kurwa.
Rampa minus.
Dwóch dół.
Dwóch wyszło do długie.
Schodzę.
Dwóch długie wyszło.
Kurwa, drzwi długie.
Wiem, schodzę.
BS, BS i długie, BS długie i snacks.
PP1.
Ja widziałem go.
Diablen.
Się. No kurwa no.
Ty wuj.
Pierdolę, co za pizdy jebane, no.
Jest info, że Secret zeszli, albo idzie instarutka kurwa drzwi, a jak nie, no to od razu Werierd musisz do BS-a stanąć. A nie stać na rampie.
No krótkie trzymałem, tylko że nikt krótkich nie wyszedł, no.
Ja nie rozumiem czegoś takiego. Bo potem mamy w pizdę. To jest najgorsze ustawienie, jakie może być. Nie ma nikogo w BS-ie.
Rotacja długa i tak była strasznie.
No bo wystarczyło do BS-a przesunąć. A do rampy. A jeżeli się nie da rampy, ale się dało, no to drzwi powinny iść.
Kurnik, coś blisko? Dwóch.
Przygotowani już. Tam teraz jest.
A, czekam na skróty.
Trzech lobby i dwóch dał na antyraż do kurnika.
Ja.
Diabeł stój tak stoi, diabeł stój tak jak stoisz. Drzwi są zamknięte, stójmy tak. Mam zajebistą ustawkę.
Maina nie wejdzie.
Nie wiadomo, ja nie gram maina.
Nie, nie.
Jest na tym, przy kurniku. Busta jakiegoś zrobili czy coś.
Może wskoczył na drabinę po prostu, może na Głęsilo wchodzi.
Też mógł.
Palam coś, a. Spalili dwa razy kurnik. Rampa?
Rampę.
Rampę chyba jadą, rampę jadą, no!
Ta, jeszcze.
Rampę jadą.
Jeszcze ze dwóch było?
Ja wracam na kurnik.
Pchają, ale pchają chyba, pchają. Smoke na heaven poszedł. Na razie nie weszli jeszcze dołu. Flash. Wyszedł jeden.
Dół dwóch chyba.
Jest dwóch. Jeszcze rampa.
Trzech, trzech, trzech.
Góra, góra, góra.
Dwóch, wszyscy. Szyby.
Kurwa!
Czekaj.
Drzwi obity.
Jest szyby. Szyby i wesie.
Bez szyba. Bez szyba.
Wiadomo mnie.
Na szybach ma 0. Raz.
NT. Kurwa.
Nie wiem, jak pizdy grają. Palak na kurnik i palak na wyjście kurnik.
Zagraj sobie kiwo Ormaina, jak ja idę od razu do Sykieta.
A nie iść lepiej gara?
Dobra.
A dobra.
Możesz iść prawo garaż jak w sumie, no ale wtedy nie ma pomocy, nie?
Dali smoke maina maina. Jeden outside. Mogą być za czerwoną Remi.
Kurnik nic nie ma.
Palili niebieską. Przy sekrecie jeden.
Patrz na diablem drzwi, ja patrzę tutaj ci ten kurnik Sevena.
No dobra, dobra.
Żebym ci pod smoka nie wszedł, nie? Jak jakiś granat poleci na A, to ja palę insta kurnik ci.
Dobra.
I do B skaczę od razu.
Na dole masz na pewno jednego Remi.
Kurwa, to było.
Uważaj rampę wyjście, Kuba.
Jaka lobby skróciłem? Rampy nic nie ma, jestem na lobby.
Co, kurwa, co oni robią? Daj może nie skacaj, daj może nie skacaj tutaj.
Zeskoczył. Zeskoczył gdzieś na tego. Na outside, na ich tego silo są. Zeskoczył do outside'u, do outside'u, do outside'u, do outside'u zeskoczył.
A czy kurnik może być? Kurnik może być, czy nie być?
Ta smoka maina dali znowu.
Pomagam dwór, diablem, jak coś.
Ściana, ściana, ściana.
Pomagam diablem dwór. Smokuj ci kurnik.
Lobby czyste, lobby czyste.
Nawi dali.
Kurnik.
Lobby czyste.
Ta lobby full clear jest. Full outside.
Super.
Rampa. Znaczy secret.
Dół, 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 dół.
Więcej secret, więcej.
Jeden dół, sorry, jeden dół jest.
A, to ty.
Pewno jest dół.
Ja mam dół.
Przy mainie! Main! Na wyjściu. Mainie, mainie. Brawo.
Nice.
Kurwa, jeszcze jeden na swoim dworze był. Chciał granaty dorzucać.
O, ciężko będzie zabić.
Co za kurwa boty.
Ale oni kurwa dziwnie grają.
Strasznie wolno.
Której zaskoczą.
Taktyki kurwa cwele. <laughs> Sorry,
<laughs> No to diable masz po koncie, pozdro.
Nie, nie mam po kącie, co ty.
Jebać fiza. Maybe outside.
Drzwi otwarte?
Nie pikuj.
No widali.
A nie. Co to kurwa?
Remi, wyjdź outside, dasz mi z flasha zaraz przez to.
Sasza, za plecy ci dać?
No, czekaj. Teraz. Nie widziałem.
Smoki jakieś, drzwi, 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 coś.
Szedłem secret.
A coś!
Drzwi! A wyjazd.
Nie, nie, nie wyjeżdżają.
Połowa, połowa, wyszedł.
Jeszcze jeden kurnik i bez.
Bez ja.
Ja Hubert mam flesza, plantuję.
Przekornik jeden.
Jeden leży.
Pikuję heaven.
Jeden będzie terrorem pewnie.
Nie widzę CWC.
CT czysto, BS-a nie ma. Jedynie przed BS-em może stać, tak jakby patrzeć plan na maina jak jest.
Zeskocz, ej, zeskoczyłem.
Po kurnik są pochowani i drzwi. Możesz sobie przejść przez.
Czekaj.
Drzwi jeden.
Wszyscy lobby. Leży jeden.
Defuj na raz, defuj na raz. Trzymaj mu drzwi tylko.
Drzwi 1 HP.
Dobra. Kurwa, tak zajebistego silent dropa zrobiłem i kurwa, nic to nie dało, no. Ja pierdolę. Nie wiedziałem, że tak umiem nawet.
No pierdolę.
Diable, nie stój na kurniku, bo oni wypalają. Musisz stać za BS-em. Bo potem jesteś bez pomocy.
Gramy?
Tak.
Nie trzeba.
Pikuję drzwi jak coś.
Main na drzwi pikujesz?
Drzwi, drzwi. Macie najda na... Tilo. Na przybo, na przybo. Shifty, shifty.
Kurnik.
Na przebo, tak?
Pod B...
Tak.
Rampa!
Dobra.
Rampa, rampa w chuj! Rampa w chuj, no sam jest.
Chodzę dół, schodzę.
Dwóch jeszcze.
Zejdź dół.
Jestem mały. Ty jesteś szyby. O, remis? Gdzie?
Nie, jestem pod heavenem.
Nie ma nic dołu jeszcze.
Ja nie widzę outside'u.
Muszę rampa stać.
Gram save w małych drzwiach, żeby mnie nie zajebali.
Na mainie był na pewno?
Tak, no Silo na mainie raczej zeskoczył. Bo słyszałem.
Ej, idź do Feniksa z tego B? Do was?
Nie.
Nie.
To stoję B cały czas.
Jest na mainie.
Odpuść, a spróbuj go zabić.
Leży.
Pięknie.
Brawo, dobra, nie.
A coś, a coś, a coś.
Jeszcze góra, góra, jeszcze. Wenty zbiegł!
Leży jeden.
Jest w wencie!
Paki nie mają chyba. W kurniku jeden był.
Uważaj, BS się może obchodzić. Trzymaj lewo BS.
Plantuję. Dół chyba plantuję.
Went.
Zeszedł?
Wchodzę na PZW.
Teramo.
Gdzie strzelił? Chodź do krótkich. Maj smoka na bombę, musisz rzucić i defować.
Brawo. Ale on na tym mainie się kitrał, człowieku. Cały, cały kurwa czas.
No ale mówię ci, że zeskoczył.
No. Nie, wyczekiwałem go do końca, go patrzyłem śmiecia.
Michael.
Panowie, jakim cudem on był w wencie?
O, Michael wyciszony.
Mają eko, uważajcie wyjazd. Remis, gambluj rampę z Werierdem. A ty, Bao, ustawcie się w CT i Diablem za BS-em. Ja przy mainie zerkam.
O Jezu, jaki jestem szokiem.
Trochę tak, ale dobra, spokojnie.
Panowie, zadam pytanie po raz kolejny, dlaczego on był w wencie? Nie bije w plecy.
Nie wiem, no ja dali smoka maina. Ja i tak przeskanowałem jednego.
No ale za no kurwa, ktoś powinien zapytać, zobaczyć jakąś rotację z wenta, cokolwiek. Kopnie z wencie, mnie w plecy bije.
Nie rzucaj nic na rampę, ja pikuję z góry. Przygotuj Polaka. Tylko WA tu trzymaj. Na mój strzał pal.
Navi outside dali. Flash jakiś outside nie macie?
Nie.
Nie.
Jeden outside.
Pomóc ci? Tak, nie pomóc ci?
Trzech outside.
Dobra, ratuję Remi.
Podejdźmy tą rampę. Nie, nie, chodź. Sprawdźmy lobby wszyscy.
Idę kurnik powoli.
Zbij kratę, Bao.
Rampa minus. Ja smokuję HPC.
Trzech, trzech przebo, trzech przebo, trzech przebo jest!
Do maina. Main, main, main jadą. Jeszcze dwóch.
Dwóch!
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj nowo, wyjeżdżaj.
Koniec.
Jeszcze jeden.
Koniec.
Brawo. Kurwa, dobrze, Kuba, kurwa.
Co?
Dusimy, dusimy, nie śpimy. Kurwa, dawaj ten pistolet, łama go. I kałacha w ogóle oddawaj.
Takiego kałacha.
Do tego, co masz w rękach.
<laughs> Diabeł, to nie mogę z niego strzelać, kogo rozpierdala mi. Daj mi tego kałacha na outside.
A masz, gdzie ty jesteś?
No tu.
Ej, Remi?
Piwo, idź od góry, ja idę znowu rampę. I zejdź secret. Rozbij sobie od razu wenta jak coś.
W sensie.
Od secreta graj po prostu. Od A, od A.
Dobra.
To samo robimy na rampie.
Kratę zjechał, zjechał, zjechał!
Rampa! Pomóż!
Jeden zjechał.
Ej, wyjechali! To jest.
Plantuję dół chyba będzie.
Ta, ta.
Rampa 1.
Czerwona, czerwona, czerwona!
Rampa 1 PS, 1 PS.
Secret, secret, schodź, zabijcie go!
Krótkie, krótkie, krótkie last.
Krótkie jest.
Wejdź to.
Defuję na raz.
Kurwa, jakim chujem jesteśmy we trzech na rampie? Jeszcze mnie kurwa wyjeżdża przez Polaka i zabija.
Jak we trzech?
Ej, nauczcie się wchodzić po drabinie.
Nie wiem, ja o coś się zblokowałem ogólnie, nie?
Wchodzi się bokiem jak coś i swinga się robi na górze.
No. No tak.
No i dwa ekofragi wystarczyły, żeby Baobaba przegonił.
Dead.